Kiedy w końcu przestałaś przepraszać za to, że istniejesz? Miałam 17 lat, kiedy wbiegłam do szkolnej toalety i zamknęłam się w kabinie, bo nauczyciel znowu mnie zawstydził, a koleżanki śmiały się, jakby to był najlepszy żart dnia, a wszystko we mnie wrzeszczało, że to moja wina jak zawsze, bo całe życie uczono mnie, że wszystko, co złe, dzieje się przeze mnie. Że jestem zbyt głośna, zbyt cicha, zbyt wolna, zbyt ambitna, zbyt zmartwiona, zbyt leniwa, zbyt jakaś, nigdy wystarczająco dobra i że nie wolno mi zawracać nikomu głowy sobą, nawet kiedy płaczę do poduszki tak cicho, żeby nikt nie usłyszał, nawet kiedy wstydzę się poprosić o podpaskę, bo nie chcę nikogo zawstydzać moją fizjologią i kiedy mama mówiła mi, że mam być grzeczna, bo tatuś miał zły dzień, więc muszę być miła, uśmiechnięta i nie sprawiać problemów. I że jak ojciec wyzwał mnie od leniwych darmozjadów, to dlatego, że się o mnie martwi, a jak rzucił krzesłem, to bo stracił pracę przez innych. Nie przeze mnie, ale nie powinnam dolewać oliwy do ognia, więc nauczyłam się przepraszać za to, że coś czuję, za to, że jem, że śpię, że jestem zmęczona, że chcę się przytulić, że nie chcę być dotykana, że chcę być słyszana, że nie mam już siły i za to też przepraszałam aż do dnia, w którym pani psycholog spojrzała mi w oczy i powiedziała: „Wiesz, że nie musisz się za nic tłumaczyć, prawda?” A ja się roześmiałam, bo myślałam, że to żart. Ale ona nie żartowała i dała mi kartkę, na której napisałam: „Nie muszę się przepraszać za to, że istnieję”, i powiesiłam ją na drzwiach mojej szafki, a koleżanki pytały z przekąsem, czy mam nowy cytat z TikToka, a ja już ich nie słuchałam, bo zaczęłam uczyć się słyszeć samą siebie, swoje zdanie, swój oddech, swoje emocje. I kiedy wróciłam do domu i znów usłyszałam, że wszystko to moja wina, spojrzałam matce w oczy i powiedziałam spokojnie: „Nie będę już brała odpowiedzialności za to, co czujesz, bo to nie ja cię krzywdzę”. I wtedy zrozumiałam, że nie chodzi o bunt ani o dramat, tylko o odzyskiwanie miejsca, którego nigdy mi nie dano, o stawianie granic, których nigdy nie pozwolono mi mieć. I że już nie muszę dźwigać winy całej rodziny. Już nie muszę być niewidzialna, żeby nikt się nie zdenerwował. Już nie muszę przepraszać za to, że coś mnie boli, że czegoś nie chcę, że coś mnie cieszy, bo po raz pierwszy w życiu ktoś mi powiedział, że mam prawo żyć po swojemu, że jestem wystarczająca, że mogę się pomylić i że to w porządku i od tamtej pory przepraszam już tylko wtedy, gdy naprawdę zawinię, a nie wtedy, gdy po prostu jestem.